Witam Państwa po zakończonym spotkaniu dwunastej kolejki Forgermas Ekstraklasy. Zwycięstwo Widzewa Łódź sześćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu siedmiu. Są z nami trenerzy oraz zawodniczki obu zespołów. Rozpocznijmy może od pana Miodraga Gajcicza, trenera Widzewa.
Jako pierwsze chcę pogratulować swoim dziewczynom ambicji, chęci walki. Zrea- zrealizowaliśmy nasz plan, który smo postavili, cele, które smo postavili przed meczem. Przygotowywaliśmy się, my smo traktowali dosyć, dosyć poważnie i, i spodziewaliśmy się, że mecz będzie trudny. No, zagraliśmy naprawdę dzisiaj dobry, dobry mecz. I, no, co chcę jeszcze powiedzieć na ten temat? Jeżeli chodzi o tym meczu Odra Brzeg, doszło do zmian. Ten zespół nie, nie jest tak słaby, jak wygląda sytuacja na tablicy. To jest do, dobry zespół, ima dwie, dwie dobre Amerykanki w, w składzie, także jeszcze ja myślę, że już w następnym meczu w Łodzi ten zespół zagra bardziej, jak powinien grać. No, nie mam nic więcej do powiedzenia. Powiedziałem, że dziewczyny wykonały nasze zadanie. Eliminowaliśmy igru wysokie zawodniczki pod koszem, także to był podstawowy cel.
Dziękuję. Trener Wadim Czeczuro. Krótki komentarz.
Przede wszystkim gratulacje wygranego meczu. No cóż, myślałem, że inaczej będzie wyglądał debiut, aczkolwiek no taki jest sport. Jedyne, co chciałem pogratulować dziewczynom na początek za zaangażowanie. Naprawdę weszliśmy z bardzo mocnym nastawieniem. Bardzo chciały dziewczyny wygrać ten mecz, tylko że no, mi się wydaje, że spaliliśmy się trochę. Trochę spaliliśmy się i po prostu to nie wychodziło. Nie wiem dlaczego, musimy jeszcze na tym popracować. Oddaliśmy tylko trzy rzuty za trzy w pierwszej połowie, zbiliśmy się na bardziej indywidualną grę. Gorzej jest pod koszem u nas, no bo no, Marta musi grać, jest jako trzecia wysoka, to też jest lekki problem. Bardzo dużo na początek, dlaczego tak odskoczył zespół z Łodzi, bo bardzo dużo na początek oddaliśmy takich, powiedzmy, niczyich piłek. Dobra obrona, ale nie możemy zebrać, nie możemy podnieść piłkę z parkietu, z parkietu. Także tutaj mi się wydaje, że to głównie trema przesądziła o tym. No i później zbiliśmy się na indywidualną grę. Też bardzo duży problem jest z rotacją. Będziemy pracować nad tym. Dziękuję.
Olga Żytomirska, krótki komentarz proszę.
Ja się bardzo cieszę, że wygrałyśmy ten mecz. Naprawdę zagrałyśmy dzisiaj bardzo, bardzo dobrze. Praktycznie wszystkie założenia przedmeczowe wykonałyśmy w stu procentach. Bardzo się z tego cieszę, że każda z nas dzisiaj zagrała. Każda dała z siebie wszystko. Była bardzo zaangażowana, pełna entuzjazmu. Także myślę, że wygrałyśmy zasłużenie. Bardzo się z tego cieszę. No i przede wszystkim to, że grałyśmy samymi Polkami. Pokazujemy, że, że Polki potrafią grać i że grają dobrze. Dziękuję.
Marta Życzyńska.
Po pierwsze gratulacje. Dla nas niestety każdy mecz jest meczem o wszystko. Szkoda, że przegrałyśmy, bo, bo po prostu przygotowaliśmy się bardzo mocno, bardzo chciałyśmy. Zaczynamy nową, ciężką pracę. Będzie potrzeba trochę czasu, żeby to wszystko skutkowało. W dzisiejszym dniu zdecydowanie przegrałyśmy zbiórkę i gratulacja jeszcze raz dla zespołu z Łodzi, ponieważ w dzisiejszym dniu wszystkie zawodniczki u nich punktowały, wszystkie były zagrożeniem, a nasza obrona na dzień dzisiejszy jeszcze nie funkcjonuje na tyle dobrze, żebyśmy mogły wygrać tak jak dzisiaj z tak dobrze dysponowanym zespołem, jak Widzew w dniu dzisiejszym. Dziękuję.
Czy macie Państwo jakieś pytania do trenerów, zawodniczek? W takim razie dziękuję bardzo i życzę dobrej nocy.
O.
Proszę robić sytuację.